Ciężko zipie to. Jak chcę na mory chuj ci mordę mork. <laughs> Żartuję, lubię, lubię morka bardzo. Żartowałem.
Śmieć pierdolony.
<laughs> Siemano, witam bardzo serdecznie w odcineczku z D B D. Jest dzisiaj ze mną Damido.
Tak, to znowu się, dzień dobry.
Tak, to znowu on, świniak.
Spierdalaj!
<laughs> Dobra. <laughs> Musi też takie, wiecie, beczka na odcinku być. Damido zawsze beczkę nam robi. Na odcinkach kontencik robi. Eee, content dwa i to rozumiesz, gościu. Nieważne. E, zacznijmy grać gierkę, bo nic się nie zmienia, odcinki na zapas. To co, lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Lecimy z tym koksem na trzaskanym placu.
Ja...
<laughs> Zaraz roztrzaskany będę miał mózg o ścianę. E, bo mi się nie chce.
Ja zaraz roztrzaskam killera, kurwa.
I widzowie! Co to jest za killer? Ja. <laughs> Tak jest, widzowie, lecimy, przyjdziemy do niego się.
<laughs> Nie. To hagi wagi, to...
Hagi wagi kurwa. Hagi wagi kurwa. Hagi wagi kurwa.
Wieżyczka na środku i chuj, no.
Już pika? Uu!
Chuj stary ci pika.
Co jest z wieżyczką?
Kurwa, nie wiem, co się stało z wieżyczką, gdzie są geny?
W wieżyczce.
Kurwa, dużo miejsca. No gdzie są generatory?
W wieżyczce.
W dupie, kurwa.
<laughs> Mówię, wiesz.
O, generator.
Ale jeszcze mapa jest rozjebana, widzowie. Ale jeszcze mapa jest rozjebana, nie?
Tak.
Normalnie jak tę postać jeszcze.
O, Nikolas już leży.
Dobra, pomóż matce z zakupami. <laughs> Co was się chyba? Pa, stawiam cyk! Ja chleb postawiłem, możemy grać. No jeb go na hak. Pięknie, tak jak mia... Tak, jak nas uczono. Nowe dźwięki, tak jak żaba życie twoją matką.
Zamknij mordę, kurwa.
Kurwa! Kurwa!
Kurwa.
Kurwa!
Ksenomoch. Och, wieżyczka, kurwa.
Merci! S'il vous... S'il vous plaît!
Jeżeli...
Kurwa, wieżyczki!
Kurwa, wieżyczka, działaj. No.
No.
Teraz, kurwa, punkty.
Chodź tu! Nie bój się, to jest tylko śmieć z ogonem, dawaj do mnie, kolego piesku! Człowiek, daj piłkę! Jedź przez okno jak parkurowiec!
Człowiek, daj starego!
Tylko świnia leży. <laughs> Zabity.
Ale go tuneluje. P-word jebany. Chodź tu, chuju.
Nie!
Jest.
No kurwa śmieciu pierdolony!
<laughs> Ogonowicz. On jest na, naogonowany.
Co to nowy kurwa chłopa mam sam na sobie.
Uważaj, unik, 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 unik.
Jebać ci starego.
Jebać twoją starę i starego.
Pizdę kurwa, jebać tego teammate'a. Śmieć kurwa pierdolony.
Widziałeś to? Leciałem mu twarz.
Nic go, nic mu kurwa nie zrobiłeś. No czemu nie przyjąłeś hit? Dobra, ściągnij mnie ktoś. Dawaj, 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 ściągnij mnie, ja mam, ja mam teczkę za z
Hit, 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 hit.
No kurwa, co ty robisz znowu, jak ja też nie hita, to ty mnie kurwa wle...
<laughs> No weź ty czarny C S, bla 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 bla.
O, sas, kurwa.
Powiedziałem prawie słowo na trzy. Nie można powiedzieć takich słów. Weź tą pałę, no. <laughs> Dekroną.
Pałę to teraz w dupę wsadzą.
No stary, no co robisz? Mogę ci wyskoczyć, komuś rzucić na niego, go powalić, no. Weź go obalić, jak go rzut, no rzut oślepem mogę zrobić mu.
Ugryź go w dupę może. O kurwa.
Tak jest. Gumbo boku.
Nuchy górą.
Two thousand years later.
Cześć! O kurwa.
Oj, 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 była blisko.
Wylecz mnie, wylecz mnie, szybciej, bo ty masz leczenie szybkie. A, nie masz.
Nie, nie mam.
I, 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 i. Chodź.
Healing hand. No, zajebiście.
A.
Ciebie pojebało. <laughs> Rower. Ryszard.
Roweru, oddaj mi rower.
Będę za piętnaście minut.
Ryszard, ty draniu!
Za piętnaście.
Ej, to było od Ryszard Draniu. Pomóż matce z zakupami, pomóż matce, no. No zobacz.
Pierdalaj, kurwo.
Ej, no co ty gadasz w ogóle, ty? No pomóż mi.
Si chuja.
Pomóż.
Kurwa, spierdoliłem gena przez ciebie.
Pomóż. Eee, Ciężko zipie to.
No stawiasz, co tu kurwa tam ci zajebać.
Musiałem, po... <laughs> Musiałem postawić dokładnie.
Klocka kurwa w kiblu.
O, świetny test. Uważaj, bo jeszcze starego zjesz.
Żela na górę, kolega tam ci macha.
Gdzie?
Kurwa, to jest?
Wieżyczka się rozkurwiła.
<laughs> Prądu nie było coś. <laughs> No nie widzisz, patrz. Tutaj nade mną.
Gdzie?
No, <laughs> kolega w ścianie, nie widzisz?
A tu! Cześć, geju. Dobra, idź naszym pomóc, co?
Napierdalam.
Jak F szesnaście!
No się nie uda. Idę.
Idziesz po jednego, ja po drugiego.
Wraca.
No bo goni mnie.
Tak? Do nie zdążę.
Kurwa, okno to.
Tego gościa nie zdążę. No że na, zobacz! Na styk! Na styk zdążyłem, stary. Zaleczę ich. Ma ten ogon czy nie?
A jak ty mnie, kurwa! Moje żebro.
O. <laughs> Jak zajebał, ty. On się...
Nie wiem, wkurwa mnie ten ksenomorf. Śmieć, kurwa, jebany.
Ksenoform, nie kalecz!
Ksenomorf, kurwa, chuj to bo.
<laughs> Jak chce na mory chuj ci mordę mork. <laughs> Żartuję, lubię, lubię morka bardzo. Żartowałem.
Śmieć pierdolony.
<laughs> Lubię morka bardzo. Śmieć pierdolony. No zaraz się zleję, kurwa. Nie da się grać, <laughs> nie da się grać z tym człowiekiem.
Kurwa, klucze latają.
O kurwa, ksenoform. O kurwa mać. <laughs> Proszę, kolego. Królu, królu.
Nie ma kolegów.
Królu złoty, nie mam kolego dokładnie. Co? Czemu ja się stąd zgodziłem na to w ogóle? No weź pomóż, jakiś kurde... Ym... No, Queen goni. Pal cipy. <laughs>
Wal kurwisko.
Patrz na córkę jebaną, kurwa, na obiad, śmiecia.
Jebać moją starę i starego, elo.
Pal go tam! Dokładnie, nie, oczyść.
O kurwa, mi niespodziankę!
<laughs>
Chuj pan zrobił. A, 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 kurwa, nie uda się, kurwa.
Jaszczurka, jaszczurka.
Jaszczurka.
Jaszczurka. Mam w dupie pazurka.
Oj, ona tak lubi.
O kurwa.
Dawaj tą skrzynkę z narzędziami.
Ała! Ugryzł mnie. Pies mnie ugryzł.
Hał, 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 hał.
Tak. Ale to jest brzydki.
No to piesek.
Eee, dobra. Lecimy na hak.
Jak komornik z telewizorem.
<laughs> E, nie, nie wiem, co dać za moment do odcinka, no tyle było momentów śmiesznych, że to jest jakiś hit, nie?
Ubi.
Kiedy nawijam, to palę i zwijam.
Kiedy nawijam, to palę i zwijam.
Prawda jest taka, że nosisz kutasa.
Ej. Napiję się wody.
Kurwa! Nie!
Zdychaj.
Ksenomorfie!
Ksenoform.
No, spierdalamy dalej.
<laughs> Chłop wiadomo, udaje ptaka czy kogo, czy gąsienica, nie wiem co. No to udaje, stary. Wszystko udaje. No i nawet. Ksenoform Neure. Ksenoneure. Rozumiesz?
Kseno...
No tak, tak.
Nie wiem, co ja mam z tym słowem, ale mnie coś tak kusi do tego słowa.
To widzę rasizm, nie?
Tak! Kurwa, bym wszystkich tych ciemnoskórych przytulił.
Mhm. W znaczeniu innym. Ej, bro!
O, wow.
Jestem król... Nie żartowałem.
Jesteś kurwa frajerem.
Niszcz! Chowaj się! No chowaj ją! Za kark! Pa! Pokażę coś ci? No masz.
A się kurwa w piętę pierdolnąłem.
Poleciała mi ślina z mordy. No. Tak szczerze...
Kutas.
Tak szczerze to bym tutaj sobie poszedł do pana Wisielca. No widać, że jakiś pijak. Eee, dobra. Jak tu zejść?
Mhm. Ksenomorf oszczędził Nicolasa Cage'a.
Ksenoform. Serio?
Tak.
Nie no! No, do dupy. Do dupy. Pierdol się. <laughs> Wow! Kurwa mać, się straszyłem. <laughs> Pierdol się. Ty ksenoform, uspokój się, piesku. Dogadamy się. Jutro o piętnastej pod klubem.
Z kutasem w buzi.
Pierdol się. No, chodź do dupy.
Pal kurwy!
I też
No nie, mnie spaliłeś go! Ty kurwo, na minę mnie wpierdoliłeś.
Nic nie masz, tu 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 nic nie masz. Wykręć śmiecia!
Pies mi ugryzł. No.
W dupę.
Ja mi powiedzieć, to mu jebę w dupę, nie?
Kurwy frajerze grawitara pararara.
O, dusi mnie. Pomocy, dusi mnie. No nie duś mnie, kurwa. No puść mnie, kurwa. Pajacu.
Masz kurwa, podnieś go.
Ja spierdalam, stawcie mnie.
Aha, i wam to kurwa wygrać śmieć jebany, no kurwa.
<laughs>
No co za chuj pierdolony, no przecież bym mu matkę zwyzywał, no.
No leż mnie. Zjebany jesteś?
Chuj, rej kurwa, żeby cię zabił ten ksenomorf. No to się kurwa krzaisz w tych krzakach, zajeb im.
O, jad.
Z pizdy.
Gad. <laughs> Pamiętajcie, jak kropka exe?
No co za kurwa pierdolony, no.
<laughs> Ej, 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 ej. Zobacz na mnie.
Kurwa, twoja stara tu leży.
<laughs> Czemu ty wyzywasz mnie?
Bo mnie w kurwa śmieciu.
Hał, hał! Piesku! Przepraszam. No dupy. Chciałbyś. I uciekł sobie, poszedł na spacer. No i tak, tak kończymy zakończenie odcinka. Co? Tak kończymy ten odcinek. Dawid został w dupsku ruchany. A my spierdalamy z odcinka. Gold cztery wbity. Ciekawe, czy na zapasie odcinków wbijemy w końcu. Obo dwóje, albo trójkę, albo czwóry. Wątpię. E, Okej, lecimy. Koniec, koniec odcinka, tak? <laughs> To jakiś chory. Więc to sorry, ale mówię wam. Jak jest po dwunastej, to my... Jeszcze nie ma. E, nieważne. Ale ja powstałem o dwudziestej trzeciej godzinie głupawkę, więc...
Pierdalaj.
E, no, sorki za to.
Nie wiem, kurwa. Głupi ma zapach głupi w ryj.
Subujcie kanał, jeśli chcecie.
Nie subujcie, kurwa, subujcie go.
<laughs> Subu... Sub... Subujcie kanał, jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę.
Nie. Nie opłaca, kurwa.
<laughs> Dla mnie dokłamie. Też ma suba.
Nie, nie mam.
<laughs> Co?
Nie, nie mam u ciebie suba.
Co?
Gówno w zoo.
Gdzie?
Nie wi- Dobra, widzę, nieważne, masz czy nie masz. I tak wiem, że nie masz. Eee, więc no, <laughs> widzimy się w tych odcinkach. Pożegnaj się.
No spierdalaj śmieciu.
Dobra, siema.
I just wish he knew.